Siemanko. I ogólnie, ogólnie to gram też z moim kolegą. Witajcie ogólnie. No, też nagrywam. Mój kolega też nagrywa. Yy, I no. No, a ty masz kamerkę włączoną? <coughs> Aha. To kto to jest? Aha. Nie fajnie troszkę. Co ci się dzieje? Idziemy, no chodź. No gdzie ja w ogóle chodzę? A gdzie jest twój? A. To ja idę na tobie. Czekaj. Stój w miejscu. Dobrze. Ale to... O, twój brat dostał w głowę. Ej, ogólnie musimy na trzy, dwa, jeden skoczyć, bo tak to nie będziemy... Bo... dwa. Kurna. Jestem sam. O, cześć! Hello. Ogólnie to są... <gasps> Siekiera! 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 Mam! Ej, ja ostatnio tra... Ej, co się dzieje z tym światłem? Nie wiem, gdzie on jest. Ej, ogólnie ja raz trafiłem na taki serwer, że wszyscy bili tych dużych i, ty, i te, du, tego dużego i tego małego. A ja mam batery. Chodźcie ze mną. Dzięki. Czekaj chwilę, zadzwonię po sto dwanaście. Jeden, jeden, dwa. Dobra. Ej, dzwonię! No, dobra, nie wiem, coś nie działa. Ej, no gdzie wy poszliście? No nie wiem, bo mi coś się ze światłem dzieje. Ej, bo mi coś, nie wiem, coś się ze, z tym cieniem dzieje. Czekaj chwilę. Jakie ja mam? A, bo ja mam takie ustawienia, dobra.
A my się wracamy, gościuwy, my się wracamy. Ej, słyszę! A ja wiem, że ten duży ma ortodont. Ortodonta. Tu jest ślepy zaułek. Ej, ja żyję! Ej, ja żyję! Ja żyję, ja mu uciekłem. Razem z jakimś ziomkiem. Ja żyję z, z jakimś Elgato from Poland. Ej, gdzie wy jesteście? Wy, wy już wskoczyli, wskoczyliście? O no kurna. Ej, słyszę tego gościa dużego. Ej, słyszę tego gościa dużego. Ej, no kurna. A! Czarny, to znaczy ten mały przyszedł tutaj. On tam... No nie, zostałem sam. No, w... jestem w małym tym. W ma... Jestem w małej dziurce. Ja jestem w ma... A, a ja jestem w tym. <laughs> Boże, ja jestem w tym, w malutkiej dziurce. O! No kurna. A, on wraca! Słyszę. Ej, słyszałem, jak on pobiegł. Albo ktoś go zestunował. Widzę Arianę Grande. A nie, to nie Ariana Grande. Ej, ej, to jest ten, przecież on z nami był. Ej, a z... Norel. Ło kurna! Ej, to jest kamień! Potrzebny. Ej, ale patrz! Ej, ale chodź tutaj po to. Proszę. Ale ja mam!
Jezu! Ej, każdy tu przyszedł! Boże święty, co to za zbiórka? Ej, Adrian, gdzie ty? Gdzie ty? A tu. No ale przecież była mała dziurka, ja siedziałem w jednej. No. No, no. Tutaj jest... Aha. Ja słyszę. Ej, no gdzie ty idziesz? O kurka! O! O, ja poszedłem do niego. Gdzie ty jesteś? Zjadł mnie. A ja zjadłem, a ja mnie, a mnie zjadł. A ja umarłem! Ja poszedłem za twoim bratem. Ej, jestem z twoim bratem. Aha. No te dwie baterie obok siebie. O kurna. Ej, ale bo ja, ja słyszę tego potwora. Ja pierdzielę. Boże. Jestem w dziurce. Jestem w dziurce. Ej! Co się ze mną dzieje? Ej, co się ze mną dzieje? O, cześć! Y, no, za mną poszedł gdzieś, ale teraz się zgubił. O, to nie jest oktopus. To jest szkielet. To jest czarny szkielet z Minecrafta. No przepuść na mnie, chodź. No. O. No. Czarnym czymś. Ej, ile ci się już nagrywa? Baterie to moje.
Aha, a mi już dziewięć. Ej, gdzie wy poszliście? A, a dobra. No gdzie ty idziesz, Adrian? Czekaj, a ja nie wiem, czy ja mam, czy ja nie mam y, Maxa. Nie, no mam, nie mogę go dodać. No ale nie będę teraz wychodzić podczas nagrywania. Dobra, ja robię wam zdjęcie na pamiątkę. Selfie. No on jest... O, tu jest! A ja nie chcę tu być. O kurna, jest ślepy zaułek. Dobra, jest już po nas. On tu idzie. Gdzie? Nie wiem. O, cześć. Ej, ktoś do mnie napisał. Ja się nie drę. Dobra, musimy iść. Oha. Ej, słyszałem. No. O! O, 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 o kurna! Spierniczam. O Boże święty. Doda Ariana Grande. Dobra. Uwa! Nie wiem. Nie, nie wiem, ja nie chcę tu być. Ej, gdzie ty jesteś, Adrian? Tu. O, no no bo ja, ja jestem nadal przy tej grupce. O Boże, jestem przy twoim ciele. <coughs> Dobra. A ty zobaczysz na moim, że ja, a ja, a ja, a ty zobaczysz na moim, żeby tu moje, żeby widziałem twoje zwłoki. A! Boże święty, ja go widzę.
No. No. Może. Ej, bo my jesteśmy delikatnie w kropce. My jesteśmy delikatnie w kropce. No, ale wszy- wszyscy sobie poszli. Ci, co mieli siekierę. Nie wiem. On jest po prawej. No, ten Kajolar to już w ogóle szybko biega. <clears throat> Aha, ja, ja już się nie boję, no weź, bo on tu idzie. Ej, chodźcie, chodźcie do... Chodźcie! Tutaj! Tutaj zgaście latarkę i... i kucnijcie. Ale musicie ją też schować. I musimy poczekać, aż on sobie gdzieś pójdzie. Sprawdzam. Nie ma. Po prostu biegnijmy. O no! On jest za ścianą. On jest tam. Ale on mnie nie zauważył. Ej, bo tam on tam był, on tam, on tam jest za ścianą. Lady Gaga. Super. <laughs> Oni chcą, żebyś ty umarł. On tu przyszedł chyba! O kurwa! Ale się wystraszyłem. Twój brat na mnie stał. No kurna! Czemu? A ty już poszedłeś?
Mhm. Ej, ja spadłem. Kajoler, bo nie strasznie. Gdzie jesteś? Ej, gdzie jesteś? Ej, widzę cię! No puść mnie! <laughs> Co ci się stało? Ej, wiesz, co ci się stało? Ty leżałeś tak i tak robiło. O kurwa. Ej, co ci się stało? Co mu się stało? Ej, patrzcie, ja umiem chodzić. Tutaj. Super odcinek. Ej, to jest szkielet! Ej, a wiesz, że ten ortodont może wziąć tego szkieleta w rękę i go gdzieś zanieść? Ja go, ja go zjem. Miam, miam. Robimy zdjęcie. Ej, on tu idzie. Ono wybuch! Wypchnęło mnie. Kto mnie wypchnął? Won, babo. Nie, ale mogę założyć. Nie mam. Czekaj chwilę. Czekaj chwilę, włączam słuchawki. Halo? Wychodzimy. O kurna. Nie wiem, ale... Aha. Słyszę go. Ej, słyszę go po prawej, po lewej. A! Chowaj się. Ej, my wyszliśmy od drugiej strony. Ej, chodźcie, nie, nie bójmy się. Ej, co jest? Aha, twój brat? No. Jeszcze niech nas teraz potwór zje.
Ej, a ja mam jeszcze jedną. Ej, zgubiłem cię. No dobra. Czekaj chwilę, ja muszę coś... Aha, czekaj chwilę, jestem. Dobra. Ogólnie... No, bardzo jesteś popularny. No. A ja? No nie. Ej, popchnąłeś mnie. O, sorki. Sorki, spałem. Idziesz? Ej, myślałem, że to twój brat. Dobra. Chodź, biegniemy tutaj. A, dobra, wy wszyscy idziecie ze mną. Jezu, się wystraszyłem. Gdzie ja jestem? Jezu, ej, komuś się... Z... Latarka ci się... Aha. Latarkę. Bakter. Ej, no. Ej, kto to cały czas robi zdjęcie? Ej, tu jest ten... Yy... Masz kamień? Jest! I to dwa! Dawaj, ja chcę rozwa... No, szybko! O, mój kamień. Mam kamień. A nie można. Ja też mam. Chodź. Chodźcie! Czekaj chwilkę. No ale tu nie ma tu nic. Co to jest? Ej, gdzie ty? Gdzie to? A to! Nie krzycz. Jak... Uratuję cię! Ej, do mnie też. Ja chciałem za tobą iść. No. Wiem.
O nie, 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 nie. <laughs> Co to jest? Telefon mi ukradłeś. Widzę to. <laughs> Brr, papa. <laughs> Brr, papa. Jest. <laughs> Boże, widzowie. Ej, ja, mi to już się dwadzieścia trzy minuty nagrywa. Aha. Ej, gdzie ty polazłeś? A dobra. Kurna, nie strasz. No. No. Ma, y, Roblox, ale jeżeli umie, umrzemy dwa razy, film się kończy. Jezu, wystraszyłeś mnie. Co jest? Ej! Ej. Ale mi latarka nie działa. A, mam przecież jeszcze to. O kurna, Kajolar. Rzuć w niego. Gin. Ja chcę. Jeszcze raz. Dawaj. Dobra, teraz moja kolej. Nie ma go. No. A! Okej.
No. Ej, jeszcze tak się och- ochronić przed ortodontą. No. Chcesz numer do, or- do ortodonty? Co to jest? Ej, słyszę. Ej, słyszę. Or... Ortodontą. A ja myślę, że on jest za nami. Jego, jego po lewej słyszę. No nie! Och. Kur! Co to było? Ja przed nim chciałem tak uciec, ale i tak mnie złapał. O, bateria, bateria. Ej, ale bo my idziemy już. Papa, zostawiamy cię. Jezu, co to było? Ej, gdzie to było? Ej, gdzie ona poszła? <laughs> Ariana Grande robi z nami kółeczko. Ej, bo ona z nami kółeczko kręci. <laughs> Ja z nią kółeczko kręciłem. Ej, bo mi te słuchawki wylatują! Rzuć w niego. Ej, ja też umarłem. O, wow, ale ona piękna. <laughs> Tak. Ej, no. A palion to ogórek. A co, co ty w ogóle... <laughs> Ej, no poczekaj na mnie. Idziemy teraz prosto. Albo dobra, chodźmy tędy. <laughs> No tu! I na trzy, dwa, jeden, jest na trzy, dwa, jeden skaczemy. trzy. No ja skoczyłem ostatni. No i jestem sam, no kurna. Już cię złapał? Ej, hej! Ga, gaga. Aha, czyli ty już musisz kończyć film.
A ja... A ja jeszcze nagrywam. Dobra. Ej, a wy... Ja jeszcze nagrywam. Ogólnie widzowie... No. Dobra. O kurka. Gram z... Nie wiem. Gra... Kurde, chciałem nad nim przeskoczyć. <clears throat> Dobra. Dobra, nie drzyj się. Dobra, widzowie, y, Natan, y, znaczy Adrian, y, gdzie jesteś tu gdzieś jeszcze? Y, y, to... Y, ogólnie to tak, widzowie. Y, jeżeli wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale i wpadajcie na kanał A, i wp- a, i dzwonek i wpadajcie na, mo, na, mój, na mój i jego kanał. A i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!